Stajemy dziś przed ołtarzem Chrystusa, aby dziękować i uwielbiać Pana Boga za wszystkie Jego dary, za dar życia i za wszystko to, co jest Jego treścią, oraz za dar powołania zakonnego i kapłańskiego naszego złotego jubilata, księdza Antoniego Kleina, który świętuje swój jubileusz kapłaństwa. 50 lat. W oczach ludzi to dużo. A co mógłby powiedzieć Pan Bóg? To jakby ziarno, małe ziarenko, które otrzymało swój wzrost i wydało piękne owoce. Ale w Bożej ekonomii będzie wciąż się rozwijać, jak wielkie drzewo. I my pragniemy dziękować dziś Panu Bogu razem z Tobą, księże Antoni, za ten wielki dar, jak wszystkie dary niezasłużony, który otrzymałeś gratis z Bożej łaski. Podobnie i my, wszelkie dary, które otrzymaliśmy, są i były darami, więc otrzymaliśmy je nie po to, aby zatrzymywać dla siebie, ale by nimi służyć, by wydawały dobre owoce. Dzisiejsze czytania liturgiczne mówią właśnie o wzroście, o konieczności rozwoju i o dojrzewaniu. O tym, że z małej, niepozornej rzeczy, jak nasienie, ziarenko, Bóg może wyprowadzić wielkie, imponujące sprawy, jak drzewo. Księże Antoni, gdy rozpoczynałeś drogę przygotowania do życia zakonnego, miałeś zaledwie 13,5 lat. I poświęciłeś się Bogu w Towarzystwie Chrystusowym dla Polonii Zagranicznej. Na początku tej drogi nie wiedziałeś zapewne, jakimi ścieżkami Pan Bóg i Boża Opatrzność cię poprowadzi. Ale zaufałeś Panu, zaufałeś temu, który jest wierny, prawdomówny, który jest alfą i omegą, początkiem i końcem. Zaufałeś Bożej miłości. Jak Maryja. Bo na obrazku prymicyjnym sprzed 50 lat, miałem okazję widzieć ten obrazek, jest Maryja wniebowzięta oraz słowa z hymnu Magnificat: uwielbia dusza moja Pana, oraz krótkie wezwanie modlitewne: Maryjo, wspomożenie wiernych, módl się za nami.
W jakiś sposób nasze dwa zgromadzenia, Chrystusowców i Salezjanów, są spokrewnione, bo August Hlond, salezjanin, dał początek i założył zgromadzenie zakonne Towarzystwo Chrystusowe właśnie dla Polonii zagranicznej. Z takim hasłem, mottem: wszystko dla Boga i dla Polonii zagranicznej. Aby te owce, które rozproszyły się, aby gromadzić w jedno, aby przyprowadzać do owczarni Chrystusowej. I od roku 1962 mijają właśnie dokładnie 52 lata. Podobnie na obrazku jubileuszowym, który dzisiaj otrzymacie, księże Antoni, dziękujesz Bogu za ten właśnie piękny jubileusz. Jesteś wdzięczny za każdą modlitwę, bo wielu ludzi stanęło na Twojej drodze zarówno od pierwszych lat, rodzina, najbliżsi przyjaciele, wychowawcy, pierwsi kapłani, których spotkałeś. I tak jak to wspomniał ksiądz proboszcz, w rodzinie kształtują się podstawowe wartości, które później jakoś się tylko rozwijają, zostają właściwie ukierunkowywane. Ale to rodzina, również wasze rodziny, drodzy bracia i siostry, są bardzo ważne w oczach Bożych, aby były glebą, terenem żyznym, sprzyjającym do wzrostu tych wartości, tych darów, które Bóg już zaszczepił w sercach waszych i waszych dzieci. A wy macie pomóc im te dary rozwinąć, jakoś ugruntować. A później dzieci, gdy dorosną, pójdą własną drogą, taką, jaką odkryją. I widząc tutaj tak piękną grupę służby liturgicznej, dzieci, młodzież, aż się chciałoby, aż chce się prosić Pana Boga, aby i z tej wspólnoty powołał młodych, odważnych ludzi do szczególnej służby Panu Bogu i wspólnocie, ludziom. Czy to do życia kapłańskiego, czy do życia zakonnego, jako siostry zakonne może. Nie bójcie się, drodzy młodzi, nie bójcie się poświęcić Panu Bogu tego, co macie najcenniejsze. I młodość, i życie. Ja mam zaledwie 14 lat kapłaństwa, ale nigdy nie żałowałem tego wyboru.
Mogę nawet powiedzieć, że większych kryzysów w życiu nie przechodziłem. Nie wiem dokładnie jak ksiądz Antoni, ale mogę powiedzieć z własnego doświadczenia, że jest to radość ogromna móc Bogu dać wszystko z miłości. Wiedzą to ksiądz Antoni, ksiądz proboszcz, diakoni, siostra Lucyna. Ci, którzy nie obawiali się oddać Panu Bogu właśnie tego, co mają, czy mieli najcenniejsze. Ksiądz Antoni również modli się za tych, których Pan Bóg postawił na jego drodze. Panie, bądź nagrodą dla tych, których postawiłeś na mej drodze. A wielu ludzi Pan Bóg postawił. I tutaj w naszej ojczyźnie, i za granicami. Wczoraj w Luzinie mieliśmy Ewangelię, też uroczystość 50-lecia i Ewangelię z nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny. I odczytywaliśmy jej hymn uwielbienia. Te słowa, które Maryja wyśpiewuje u Elżbiety, w domu Zachariasza i Elżbiety. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. I znowu wraca mi na myśl to ziarno ewangeliczne, ziarno gorczycy, które jest bardzo niepozorne. I samo z siebie niewiele by znaczyło, gdyby Bóg nie dał łaski wzrostu. I to Bóg, jak słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, jeżeli to ziarno posadzimy na Bożej górze, jeżeli nasze korzenie pozwolimy, aby wrastały w Bożej miłości, w ten grunt, w te środowiska, w których już żyjemy, to z naszego życia powstanie piękne dzieło i drzewo z pięknymi, wspaniałymi owocami i które daje ulgę w skwarze, cień i w którego gałęziach mogą się chronić ptaki niebieskie. I Pan Bóg daje temu drzewu wigor, żywotność, zieloność. I Pan Bóg to drzewo, którym jest każdy z nas, napełnia radością. Więc z Tobą, księże Antoni, świętujemy ten jubileusz, przepiękny jubileusz. I razem z Tobą dziękujemy Panu Bogu i uwielbiamy Go. Jesteśmy świadomi, że nasze siły są niewystarczające, aby Panu Bogu się spodobać, aby przynosić dobre owoce życia. Więc potrzebujemy tej mocy z wysoka, Bożej mocy, bo to Pan Bóg daje wzrost. I dzisiejsza Ewangelia, jeśli dobrze ją odczytamy, właśnie o tym nam mówi. O prawie rozwoju.
Nie chodzi tu o to, że Pan Bóg chce, byśmy byli idealni. Już od razu, tu i teraz. Pan Bóg wie, że jesteśmy słabi, zawodni, że upadamy. Dobrze, że chcemy powstawać i powracamy do źródła tej miłości, którą jest właśnie sam Pan Bóg. Pan Bóg ma wielką cierpliwość nad nami. Chyba każdy z nas tego doświadczył i doświadcza. Pan Bóg nie chce, abyśmy byli już idealni, ale pragnie, abyśmy szli naprzód, abyśmy w tej pielgrzymce wiary i życia nie ustawali, abyśmy wciąż zdążali, zmierzali do ideału. Bo chrześcijanie, chociaż przez Chrystusa są zachęcani, by byli sprawiedliwi, prawdomówni, cierpliwi, miłosierni, przebaczający, kochający, bezinteresowni, odważni, mądrzy, ubodzy, radośni. Przecież tacy wcale nie są. Ale Pan Bóg się tym wcale nie gorszy. Pan Bóg chce, abyśmy pokonywali te nasze ludzkie słabości i dawali z siebie więcej, a jest to możliwe tylko z Bożą pomocą, niż to, na co byłoby nas stać bez Bożej pomocy. Jest wielu współczesnych faryzeuszy, którzy mają pretensje do dzisiejszych chrześcijan, którzy są grzeszni, jak celnicy z czasów Pana Jezusa, i wytykają nam nasze niekonsekwencje, nasze grzechy. Może niech to posłuży jako mobilizacja, aby być bardziej wiernymi Panu Bogu, aby unikać tego zła, które możemy i powinniśmy unikać. A czy Pan Bóg ma do nas pretensje? Nie. Pan Jezus, mistrz z Nazaretu, nie ma pretensji do nikogo, o nic. Nikomu nic nie zarzucił. Najwyżej tym faryzeuszom, ich obłudę, dwulicowość i powierzchowność. Pan Jezus zna swoich uczniów, tak jak apostołów. Nigdy nie miał pretensji o niedoskonałość, ani ich, ani nas. Czasem denerwuje się, że tak często Go słuchamy, a nie rozumiemy, myśląc zbyt przyziemnie lub z powodu słabości naszej wiary. Gdy czasem bardziej ufamy naszemu ludzkiemu rozumowi i doświadczeniu niż Słowu Boga. Nie ma natomiast pretensji do nas o to, że jesteśmy niedoskonali. Ze zdumiewającą cierpliwością Pan Jezus pomaga nam odkrywać naszą niedojrzałość, ale też podnosić się z upadków i wciąż iść dalej.
Ta dalekowzroczność Chrystusa, ta Jego pedagogia są ściśle związane z Jego wielkim szacunkiem dla prawa rozwoju. Pan Bóg od nikogo nie wymaga więcej, niż wie, że może wymagać. Od dziecka wymaga tyle, ile może dać dziecko. Z jego gorliwością i płomienną wiarą i modlitwą. Od człowieka młodego Pan Bóg wymaga już więcej, aby tą wiarę już zakorzeniać, aby nie była ona powierzchowna jak w przypadku dziecka. A od człowieka dorosłego Pan Bóg wie, że może wymagać jeszcze więcej. I tego od nas oczekuje. Ale powtarzam, nie ma do nikogo o nic pretensji. Tak jak kochający ojciec i matka. Nie wypominają, nie wyrzucają błędów jakichś starych czasem, już dawno niby przebaczonych. Ale Pan Bóg cierpliwie zachęca, podaje dłoń i mówi: śmiało, idź naprzód, bo ja jestem z tobą. Ksiądz Antoni w tak pięknym i bogatym, długim życiu kapłańskim doświadczył wielu, bardzo wielu spraw i spotkał wielu ludzi. I myślę, że niewielu z nas ma tak piękne, bogate doświadczenie. Ksiądz Antoni doświadczył, że człowiek jest jak ziarno rzucone w ziemię, które długo czasem czeka, aż przygoda wzrostu rozpocznie się, aż później nadejdzie czas dojrzewania pełnych kłosów. Podobnie i rolnik musi czekać. Nie może mieć pretensji do zboża w maju, iż nie nadaje się jeszcze do żniw. Podobnie jest z człowiekiem od strony życia duchowego. Można jedynie obserwować, czy rośnie. Czas owocowania. Jeżeli będziemy pielęgnować te ziarno rzucone w ziemię, czas owocowania nadejdzie. Człowiek podobny jest też do drzewa, o którym mówi Pan Jezus. Ono ma długi czas na wzrost, zanim pojawią się na nim owoce. A nawet wówczas, gdy ogrodnik cieszy się tym drzewem, gdy zrywa już jego owoce, nie dziwi się, że niektóre z nich są małe lub zniszczone przez robaki. Człowiek dojrzały, i o to chyba chodzi Panu Jezusowi, wśród wielu wspaniałych owoców może także wydać i takie, których on sam się wstydzi, które świadczą o jego niedojrzałości, bo dojrzałość nie jest wartością stałą.
Drodzy bracia i siostry, kochany księże jubilacie, za wszystko, za nasze dni radosne, wspaniałe, tak jak dzisiaj, i za te normalne, szare, codzienne, które również wymagają od nas zaufania Panu Bogu i trudu kroczenia naprzód. Możemy i powinniśmy dziękować. I dzisiaj dziękujemy Panu Bogu razem z Tobą, księże Antoni. Razem z Tobą składamy Panu Bogu ofiarę eucharystyczną, dziękując za Twoje lata kapłaństwa, za Twoje życie, za wszystkich ludzi, których spotkałeś, którym tak wiele zawdzięczasz. I za Ciebie zanosimy modlitwy, aby Pan Bóg błogosławił Ci i dzisiaj, i każdego dnia, aby drzewo Twojego życia wydawało wciąż piękne i wspaniałe owoce. Dzisiaj modlimy się za Ciebie, ale pamiętajmy również o to, aby modlić się o nowe powołania kapłańskie, zakonne, misyjne, bo tak wielu ludzi, tak wiele dusz czeka jeszcze na ziarno Bożego Słowa, aby padło na glebę ich dusz i przynosiło również w ich przypadku piękne owoce. A Maryja Wspomożycielka niech nam wszystkim błogosławi, wstawia się u swojego Syna i wyprasza potrzebne łaski. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.